Witajcie, mili goście na moim stryszku. Widzę, że trochę mi się kadr <laughs> zmienił, ale mam nadzieję, że dobrze będzie się nagrywało wszystko. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedzią kolejną na pytanie, które dosyć często się pojawiało pod moimi filmikami. Wydaje mi się, że raz już jednym filmikiem odpowiedziałam na to pytanie, a mianowicie tytuł tego filmu to był Runo Gedeona i tam opowiadałam, w jaki sposób ja czasami, jak nie wiedziałam, <laughs> w którym kierunku ma pójść moje życie, czy moje jakieś aktywności, to właśnie starałam się modlić, ale też kładłam to runo Gedeona przed Panem. I tam jak znajdziecie ten filmik, to dosyć dokładnie to opowiedziałam. Dzisiaj tylko tak w skrócie myślę, że odniosę się do tego. I tu dzisiaj mam parę rekwizytów. <laughs> Moją książeczkę, kiedy sprzątałam po śmierci mojej mamy jej mieszkanie, znalazłam taką książeczkę do nabożeństwa. To jest moja książeczka, pamiątka z pierwszej Komunii Świętej. No mocno sfatygowana, już nie jest biała, tylko beżowa. <laughs> Życie ją zmieniło. Nabrała wartości, <laughs> powoli się robi złota. Ale dlaczego akurat tą książeczkę chciałam tutaj Wam pokazać, ponieważ tu jest taka modlitwa poranna którą, wiecie, jako mała dziewczynka po pierwszej Komunii Świętej starałam się pilnować tej modlitwy porannej i zawsze sobie w książeczce ją otwierałam. Ona tu jest niedługa, to jest niecała jedna strona tutaj, ale zawsze pilnie ją odczytywałam i nauczyłam się jej na pamięć, także wryła mi się w mojej pamięci na te wszystkie kolejne lata. I teraz jak znalazłam tą książeczkę, przeczytałam ją sobie, żeby sprawdzić, czy faktycznie, no po tylu, tylu latach, wiecie, to pół wieku ponad, wróciłam do tego tekstu i faktycznie tak ją zapamiętałam. Może wam przeczytam. Modlitwa poranna. Módlmy się, Panie Boże Wszechmogący, któryś dozwolił nam doczekać początku dnia tego. Ochraniaj nas tak swą mocą, abyśmy się nie skłonili do żadnego grzechu, ale słowa swoje, myśli i uczynki zwracali stale do spełniania Twej woli. Właśnie tu jest kluczowy moment, że ja to sobie tak zapamiętałam bardzo mocno, że słowa, myśli i uczynki moje mają się zwracać do pełnienia woli Bożej. I później w życiu, wiecie, jak były różne momenty, kiedy ja byłam na takim skraju wiary, niewiary, kiedy to się wszystko transformowało z takiej wiary dziecięcej do już dojrzałej wiary, do takiego prawdziwego nawrócenia, to zawsze starałam się, wiecie, zastanowić nad tym, czy faktycznie to, co ja robię, to jest pełnienie woli Bożej, czy może pełnienie swojej własnej woli. I tutaj dalej czytam. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Właśnie ta jedność Ducha Świętego też mi zawsze jakoś w pamięci mocno mnie kierowała w stronę Ducha Świętego. I w momencie, kiedy mój mąż odnalazł taką formację, wiecie, to były początki odnowy w Duchu Świętym, początki w Polsce, to kiedy on się tym tak bardzo zafascynował, nie znając jeszcze właściwie żadnej wspólnoty, szukając dopiero takich wspólnot odnowy, to mnie to się już podobało, wiecie, <laughs> przez tą modlitwę, którą ja sobie przez wszystkie lata powtarzałam, zawsze jak budziłam się rano, to ta modlitwa mi dźwięczała w głowie.
Także tu modlitwa się kończy. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nie wiem, kto tą modlitwę ułożył, ale ona była dla mnie takim drogowskazem przez lata, lata. Później oczywiście nauczyłam się nawiązywać taką bezpośrednią relację z Bogiem. Nauczyłam się dzięki też tej odnowie w Duchu Świętym takiej spontanicznej modlitwy, ale ta modlitwa z tej książeczki, o widzicie, rozpada się z tej książeczki do pierwszej komunii, została mi w moim organizmie, w moim sercu na wszystkie te lata mojego życia. Tutaj mam trochę notatek do dzisiejszego. Nie chciałabym, żeby ten film był za długi. Także jak będziecie coś tam <laughs> chcieli się dowiedzieć, to proszę pytać w komentarzach. A tutaj jeszcze mam jeden rekwizyt. Nazbierałam dzisiaj w ogródku, zobaczcie. Niezapominajki. Akurat u nas rosną też białe niezapominajki, bo kiedyś kupiłam taki zestaw w różnym kolorze. Były białe, niebieskie, tutaj są takie ciemno-niebieskie też. A ten kwiat tutaj tak popularnie się nazywa Judaszowiec, czy srebrniki Judasza, bo on ma później owoce i takie nasiona w kształcie, wiecie, takich białych talerzyków. Tutaj będzie pełno takich białych talerzyków, w których będą w środku nasionka i to są podobno srebrniki Judasza. <laughs> Tak popularnie się nazywa. Także dzisiaj ten rekwizyt to niezapominajki, pamiętać o Bożej woli. Jeżeli już Pan Bóg nam tą wolę swoją objawi, to żeby szanować to, nie pójść w stronę Judasza <laughs> i jego srebrników, nie sprzedać tej woli Bożej za jakieś marne grosze. Także taki <laughs> rekwizyt. Pomyślałam sobie, że będzie pasował do dzisiejszego filmu. No więc przechodząc już do meritum <laughs> rozeznawania woli Bożej, to wiecie co, mam tutaj tak sobie zapisałam. Pierwszym takim kryterium rozeznawania woli Bożej, jeżeli nie wiecie, jak macie postąpić w danej sprawie, to pierwsze kryterium to są przykazania Boże. Także najpierw sprawdzamy, czy według przykazań Bożych ta sprawa jest zgodna z wolą Bożą, z Bożymi przykazaniami, czy też nie. Także takie pierwsze kryterium.
Później oczywiście, żeby rozeznać w danej sprawie, jakiejś ważnej sprawie, wolę Bożą, trzeba się modlić, trzeba czekać na jakieś znaki, czasami ktoś może do nas się odezwać, czasami właśnie jakieś słowo z dnia może być tym natchnieniem Bożym. I na przykład Pan Jezus, zanim wybrał 12 apostołów, czyli zanim podjął taką poważną decyzję w swoim życiu, to też wybrał się na modlitwę, na pustynię. Dopiero wracając z tej modlitwy, wybrał tych apostołów. Później apostołowie też kontynuując ten sposób rozeznawania, kiedy mieli wybrać po Judaszu apostoła 12 na miejsce Judasza, to też najpierw według rozumu, według kryteriów takich rozumowych, według kryteriów właśnie Bożych przykazań wybrali mężów, którzy byli godni zaufania, którzy byli prawymi ludźmi. I później spośród nich, tamtych kandydatów, zrobili losowanie. I przez losowanie wybrali Macieja. Więc jakby dopuścili, można powiedzieć w ten sposób, do już takiego do ostatecznej decyzji dopuścili Pana Boga. I to nie jest takie bardzo dziwne, bo już w Starym Testamencie kapłani mieli w swoim ubiorze takie specjalne kieszonki, w których były święte losy. I przy pomocy tych losów oni czasami też właśnie rozeznawali wolę Bożą. Także jest to jakieś, wiecie, no nie ma <laughs> w życiu przypadków, są jakieś Boże działania. I też jeżeli do końca nie wiemy, jak mamy postąpić, to Pan Bóg zgadza się na takie sposoby właśnie przez losowanie. Nawet jest taka sytuacja w Piśmie Świętym, kiedy Pan Jezus rozwinął zwój, prawda, tą księgę prawa i natrafił na fragment. I ten fragment przeczytał, że Duch Pański nade mną, prawda, ponieważ posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie, prawda? Też Pan Jezus posłużył się takim sposobem. On nie szukał w tym zwoju Słowa Bożego, nie szukał tego fragmentu, tylko on rozwinął i natrafił na ten fragment. Więc jest to też jakiś wyznacznik właśnie otwierania Słowa Bożego, żeby się jakby nim kierować później w życiu. Ja na przykład często kieruję się czytaniami z dnia, jeżeli w mojej głowie, wiecie, chodzi jakieś pytanie, nurtuje mnie coś, modlę się w danej sprawie, to wtedy jestem bardzo czujna na czytania z dnia. I odnośnie tego filmiku na przykład, parę dni temu już chciałam nagrać ten film, ale jakoś mi się nie udało, nie złożyło się. I było czytanie z dnia, kilka dni temu dosłownie, był Psalm 96. I to był czas, to był rok 2000 chyba 16, bo mam to w swoim Piśmie Świętym zapisane dokładnie pod tym psalmem, że wtedy zastanawiałam się, wiecie, czy w ogóle wchodzić na YouTube'a, czy zacząć nagrywać swoje filmy. Wydawało mi się, z jednej strony czułam jakieś takie przynaglenie właśnie, żeby nagrywać, a z drugiej strony obawiałam się, że, bo w tamtym czasie, wiecie, dużo pracowałam i po prostu miałam mało czasu. Mieliśmy wtedy już wspólnotę, prowadziliśmy oczywiście. Zbliżały się jakieś rekolekcje kolejne, więc też było bardzo dużo pracy, żeby je przygotować. I tak myślałam, Panie Boże, czy ja mam <laughs> mnożyć byty, których i tak już mam bardzo dużo w swoim życiu. Wiecie, jak stworzycie w swoim życiu nowy byt, no to trzeba się nim opiekować, trzeba się nim zajmować, trzeba go jakoś tam prowadzić. I wtedy był psalm właśnie ten 96, który zaczyna się słowami: śpiewajcie Panu pieśń nową. <laughs> Więc jakby Pan Bóg mi wskazał na to, że faktycznie On chce, On tego oczekuje ode mnie, żebym tworzyła ten nowy byt. Jeszcze wtedy nie rozumiałam po co. Było to dla mnie bardzo trudne, stresujące. A myślę, że teraz po tych paru latach jakoś to mi się krystalizuje, odkrywam, po co to było, <laughs> komu to jest potrzebne. Także pięknie. I właśnie ten Psalm 96 kilka dni temu był w czytaniach, więc ponieważ tam ja rozeznawałam wolę Bożą, więc to mi się potwierdziło, że mam ten filmik dzisiaj nagrać o rozeznawaniu woli Bożej, mimo że wiecie, nie wiem, jakieś 2 lata temu robiłam po śmierci męża takie live'y na Facebooku.
ponieważ tutaj na YouTubie miałam za mało subskrypcji. I tam też mówiłam o rozeznawaniu woli Bożej, o runie Gedeona. Także można gdzieś tam w historii, w filmikach sobie znaleźć, gdyby <laughs> ktoś miał czas kopać w takich archiwach moich. I teraz jeszcze o rozeznawaniu woli Bożej. Ojciec Badeni, Joachim Badeni, mówił, że w rozeznawaniu woli Bożej przy takich, wiecie, życiowych decyzjach typu, nie wiem, małżeństwo, czy zakon, czy ta osoba, czy inna, że bardzo pomocne mogą być takie starsze kobiety pobożne. On uważał, że starsze pobożne kobiety mają dużo Ducha Świętego, <laughs> dużo życiowych doświadczeń i że na przykład jak nie wiesz, czy ten akurat chłopak, z którym chodzisz, to może być twoim mężem, to warto go zaprowadzić do takiej starszej ciotki <laughs> i ona ci powie: słuchaj kochana, nie, to nie jest dla ciebie chłopak, daj sobie spokój z nim. Albo powie ci wręcz przeciwnie, że tak, to jest wartościowy człowiek, warto z nim związać swoje życie. Także taka pomoc w rozeznawaniu. Też, wiecie, jak ja rozeznawałam swoją drogę życiową, to też już mówiłam tu parę razy na moich filmikach. Wszystko właściwie było przeciw. Znajomi, rodzina, przyjaciele, wszyscy byli przeciwni. Ja też miałam duże wątpliwości. I wtedy powiedziałam: Panie Boże, najlepiej jak Ty <laughs> mi wskażesz drogę. I właściwie intuicyjnie, wtedy jeszcze nie znałam tej metody, po prostu sama stwierdziłam, że przecież Pan Bóg mógłby, gdyby chciał, mógłby do mnie przemówić właśnie przez Pismo Święte, że ja otworzę na jakiejś losowej stronie, poproszę Go, żeby do mnie przemówił i jeżeli, no miałam nadzieję, że to będzie niekonkretne, <laughs> pomyślałam sobie wtedy, Panie Boże, jeżeli to będzie niekonkretne, to ja będę się kierować swoim rozsądkiem, swoim rozumem, jakąś swoją intuicją, no bo za duże zamieszanie jest w moim życiu, nie wiem, co mam robić już naprawdę. Jeżeli Ty mi konkretnie odpowiesz, to po prostu uszanuję Twoją wolę i pójdę za Twoją wolą. No i otworzyło mi się na psalmie 45 i ten psalm to jest pieśń weselna dla króla. Szczególnie druga część tego psalmu jest bardzo konkretna, gdzie Psalmista mówi o tym, zapomnij o domu swojego ojca i tak dalej. Zamiast ojców swych będziesz mieć synów i tak dalej, i tak dalej. Także odpowiedź była bardzo konkretna. Nie mogłam się wymigać i powiedzieć, no ja tego nie rozumiem, jednak <laughs> będę się kierować swoim rozumem, swoją intuicją. I co jeszcze bardzo ważne jest właśnie patrzenie na znaki, bo czasami i proszenie o to, żeby Pan Bóg nam otwierał oczy na znaki. Czasami znakiem może być dana sytuacja, może być rozmowa z kimś, jakiś zwrot akcji w życiu. Także warto na to wszystko patrzeć w rozeznawaniu. I co jeszcze? Oczywiście, kiedy to słowo otrzymamy, kiedy zrozumiemy je, to naprawdę trzeba je bardzo szanować. To jest poważna sprawa. Jeżeli pytamy Boga o zdanie, to już wtedy naprawdę musimy tym zdaniem się kierować. Musimy zawsze sobie je przypominać, może wypisać gdzieś na kartce, przykleić w Piśmie Świętym, żeby o tym nie zapomnieć. <coughs> Przepraszam. I chyba tyle, wiecie, na temat rozeznawania woli Bożej. Może jeszcze kiedyś coś uzupełnię. Na razie chyba tyle na dzisiaj, bo i tak znowu długi filmik mi się zrobił. Dzisiaj chciałam podziękować Wam serdecznie za włączanie się do tych moich filmików właśnie przez komentarze, przez lajki, przez nawet, wiecie, linkowanie konkretnych fragmentów, o których ja mówię. Czasami nie mogę sobie przypomnieć, skąd te słowa pochodzą i wtedy na przykład Ania, jest taka Ania, która często właśnie mi linkuje. Mała przerwa. Tak, dziękuję serdecznie Ani, która mi linkuje i tutaj na YouTubie, i na Facebooku, też Natalka, taki pan Krzysztof, który też mnie wspiera w szukaniu tych konkretnych materiałów i też Ania podsyła różne ilustracje też do tych moich tematów konkretnych, także bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję za wszelkie wsparcie i do zobaczenia w następnym filmiku. Z Bogiem, pa pa.